Tak, proszę Państwa, witam serdecznie i będziemy dzisiaj przycinać pomidorki.
<laughs>
Ciach, ciach, ciach. Sekator jest przygotowany. Możecie mieć nożyczki albo jakiś nożyk do tapet, albo, albo coś z tego rodzaju. Coś, co będzie łatwo. To nie są grube gałęzie, tak więc nie ma problemu, żeby tam jakiś wystarczy nożykiem albo czymś. Nie musicie specjalnie sekatora kupować, żeby przyciąć e, gałązki pomidorów.
Właśnie.
Tak. Czekaj, Nikuśko. Pokażemy, jak przyciąć tutaj. Laura, podejdź no.
Idę, idę.
Powiedzmy, na tym pomidorku pokażemy. Dobra?
Tak.
Przykucnij no troszkę, żebyś tu widziała, żeby było ładnie widać. Tak, mamy tu bardzo zarośnięty pomidorek.
Ma koronę.
Pomi- Pomidorek.
I tak, pondindojek. Yy, najważniejsze co, jak już są takie duże, to przycinamy od, od spodu. Jedziemy powoli. Tak?
Tak.
Raz, dwa
Mało widać, mało widać.
i trzy. I tak, ja tutaj mam oczywiście na dwa pędy. Rum, jaki gruby pęd. Zobaczcie, jakie to jest grube pędzisko, nie?
Jocie. No.
No.
Jezu.
I tak, y, tutaj mamy od najwyższego kwiatka zostawia się trzy gałązki w dół. Czyli jak tutaj mamy grono, pokaż Laura, tutaj mamy grono, tak?
Trzy. Tak.
Czyli jedziemy trzy gałązki w dół. Raz, dwa, trzy. Zostawione. Czyli tą, tą trzeba tutaj obciąć. Dobrze pokazuję, żeby było dobrze widać?
Tom.
Jeszcze raz pokażemy.
Mm.
Tak, tutaj mamy grono i zostawiamy trzy gałązki w dół, żeby mogły sobie ładnie promienie słoneczne pobierać, jak będzie oczywiście kiedyś to słońce, bo na razie jest go bardzo mało.
Aj.
I tak, czyli jedziemy trzy. Raz, tutaj Laura, dwa i z tej strony jest trzeci. Tu jest czwarty, czyli tego się też pozbywamy. I wszystkich, i wszystkich poniżej.
Wow. Trzeba go trochę powiązać.
Tak, tego też będziemy wiązać. Na razie pokażemy tylko, jak się przycina. I trzy niżej, tak? I co jeszcze jest ważne? Jak tutaj mamy jeden pęd i drugi pęd. To jest główny pęd w ogóle. I mamy tutaj wilka. Wilki to są te nowe pędziki, które chcą tutaj ładnie nam yy, rosnąć, ale niestety my musimy się ich pozbyć, ponieważ im więcej takich pędzików będzie, tym będą słabsze owoce, będzie słabsze owocowanie tego krzaczka. Czyli my się ich pozbywamy. Tak je obrywamy tylko. Cyk i wyrzucamy. Oglądamy, czy jeszcze tu gdzieś są. Laura, widzisz coś? Nikola?
Y, a to?
Widzicie? To jest listek, to nic nie robi.
To. Aha.
Dobra, nie ma. To idziemy do następnego. Zobaczymy, czy wy coś z tego będziecie wiedziały.
Pandindojek, pandindojek.
Proszę. Mamy na dwa pędy. O, patrz, gdzie tutaj jest ten, ale tego... Patrzcie, już tu mamy pomidorek. O, nie widziałam.
Pokaż.
Widzicie? Już pierwszy owoc.
Jej!
Pierwszy pomidor.
Tak.
A, już nie ma go.
Co?
Nikola go <laughs> zrzuciła.
Nie żartuj.
Tu.
Ła, niech to drzwi.
<laughs> Nie, Nikola!
Nie.
<laughs> No nieźle, dobra, trudno, nastało się, nic przykro, ale następne kwiatki nosisz troszkę delikatniej, dobra?
<laughs> Tak pik.
<laughs> Nie szkodzi.
To nie ja.
No nie wcale.
Dobra, teraz obrywamy, najpierw obry-, obrywamy wilki.
To nie.
Nikola, wiesz, który jest wilk?
Um,
Laura, wiesz, który jest wilk?
y, hmm.
Przyjrzyj się ładnie.
Ten.
Ja wam powiem.
Ten?
Tak, to już jest wilczek. Obrywamy raz. Tutaj jest następny.
Wiedziałam.
Obrywamy. To jest następny.
Taki duży?
Jezu, uważaj, żebyś mi tego nie połamała.
Sorry.
Tak, obrywamy. Takie wilki już są za duże. Powinny być wcześniej zerwane, no ale my trochę zaniedbaliśmy.
To też jest wilk?
Tak, to też jest wilk. Tak, to też jest wilk. Możesz go urwać.
To jest wilk.
Jezus, no delikatnie.
Pyk.
Dobra.
O nie! Puść.
No właśnie.
<laughs>
E, I tak, obetniemy tu sobie te dolne.
To jest wilk?
Nie, złe liście.
Pokaż. Ja, to też jest wilk. Dobrze zauważyłaś. Urwij go. Będziesz lubiła urwać? Tak, tak co wiesz. Ale całą tą gałązkę, wiesz? Tutaj sobie tak jedź i na bok.
Kurczę, słabo widać.
Nie tak, nie tak.
Nie.
Tak. Wiesz, i on sam odchodzi. Cyk.
O, pyk.
Dobra. I tak, tego sobie też obetniemy.
Będzie tu dużo y, łatwiej wszystko dojrzeć.
To jest...
No.
Nie.
Tu jest jeszcze wilczek. Tutaj. Pokaż, Laura. Tu jest jeszcze wilczek, taki mały już rośnie, taki już powinien iść, iść, iść. Lek. O właśnie, Nikola go oberwała, bardzo ładnie.
Złe. Złe wilki. Wilczki.
Tu jeszcze liścia oberwiemy i tu obertegujemy, obetniemy. Bo tu mamy grono. Tu też patrzcie, jaki wilczysko.
To jest wilk?
Tak, to jest wilk. Od tego by...
Ja chciałem, ja chciałem, ja chciałem, ja chciałem.
Co te grube ja będę sobie, a ty będziecie te cieniutkie. Tu już rośnie kolejny, możesz go też tutaj ładnie oberwać.
O. W dół, w dół, w dół.
Jezus, Laura, nie naginaj mi tak, ja się boję, że nie urwę. Laura, musisz sobie teraz stanąć od góry, bo tak, pokażemy niżej trochę.
Tak, żeby nie nadepnąć sałatki.
Tak, tutaj jest kwiat, czyli ile listków na dół? Kto pamięta?
Three!
Trzy, czyli jeden, dwa i trzy.
Trzy.
Czyli Nikola tak, tego utnij. Nie tak blisko trochę. No dobra, jak już zaczęła.
No trochę dalej, trochę dalej, dalej.
No dobra, jak już zaczęłaś, to tak, tak się trzyma.
Tu.
Tak.
Ja.
Raz. Dobra.
Pyk.
I tego jeszcze tu ciachnij. Nie tu, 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 no.
Tu.
No i cia.
Pom.
Dobra, poszło. Tu i tego jeszcze też machnij tutaj.
Średnio coś widać przez te liście.
Dobra. To No tak obrywamy pomidorki, przycinamy je, gałązki, obrywamy wilki. No i taki jest nasz sposób na uprawę pomidorów, żeby były ładne owoce. Tak więc polecamy, chyba że znacie jakieś inne lepsze sposoby, tak więc chętnie posłuchamy, wpiszcie w komentarzach. Jakieś pytania, to chętnie pomożemy. Jeśli się podobało, to prosimy o łapeczkę w górę i subskrypcję.
Piu. Subskrypcję.
No, to pozdrawiamy, cześć, do następnego razu, pa pa.
Cześć.